Cześć, siemano, tutaj Suert, gram dalej w GreedFall. Zadanie główne za nami, próba wody. Teraz będziemy musieli się skontaktować z Konstantinem, no i mu o tym wszystkim opowiedzieć, ale nim ruszymy z wątkiem fabularnym, Siora tutaj mm, sugerowała nam y, zadanie z jej strony i w zasadzie brakuje nam zadań tylko związanych z tą postacią. Mamy w tej chwili zrobione tylko jedno, tutaj musieliśmy popchnąć wątek główny do przodu, żeby Siora zakomunikowała nam chęć rozmowy. Porozmawiajmy zatem.
Karantz, I need to talk to you. I have to ask you for another favor.
I'm listening, Siora.
Do you remember the mine shakers in my village?
Yes. If I understand correctly, there was some kind of an agreement made with them.
Even though these priests would make good allies against the lions because they hate them as much as we do, my mother would never have traded the spirits of the people of the village in exchange for their help. And she would have wanted to be buried according to our rituals. She was deeply attached to our traditions.
So you think that they're lying?
Yes, and you understand these Renaigse better than I do. Will you investigate this matter with me?
No pewnie, że tak.
Of course. Let's go.
Porozmawialiśmy z Siorą, teraz będziemy musieli zapytać misjonarzy, jak to zadanie w ogóle tutaj wygląda. Obietnice wyryte w kamieniu, tak się nazywa. Zapytaj misjonarzy o umowę z królową Blandit. Musimy się przenieść tutaj do Wedrat, Czerwony Las, ale jesteśmy blisko, blisko takiego miejsca, gdzie te przenosiny powinny być, powinny być możliwe. Kurczę, tutaj jest globusik, coś tutaj przegapiłem. O właśnie, jest w tym miejscu. Zatem ruszamy. Wioska Wedrais. Oczywiście obóz jako pauza. Tutaj możemy sobie powymieniać, co chcemy, pokupować, ponaprawiać, ale my ruszamy dalej. Wedrat, Czerwony Las. Jesteśmy na miejscu.
Popytamy misjonarzy, co oni tutaj kombinują, co oni knują.
Hello, my child. What a pleasure to see someone come to us with such eagerness. Do you want to hear the word of Saint Matthias and come into the light?
Not really, Father. My name is de Sardet. I'm the legate of the merchant congregation.
Nice to meet you, Your Excellency.
What can we do for you?
Porozmawiaj o ich misji w wiosce, może porozmawiamy o umowie z Blandid.
We would like to know more about the agreement you supposedly sealed with Bladnid.
I do not see how our agreement concerns the congregation. But since you are asking us, we swore to provide this village with all our support in their fight against the Alliance.
In exchange, its inhabitants will have to renounce their pagan cult and turn towards the light.
My mother would never have made such an agreement. She's the one who encouraged me to become a Doneigad.
The Queen had understood that the light was the only true path, even if she was attached to traditions. It is for this reason that we have accepted to seal our agreement according to your own rituals.
She had an engraver come to Fal Ristel. He carved your strange symbols in the stone.
I do not believe a single word of this. You, the people of the light, are nothing but liars.
You would do well to hold your tongue, young lady. This village is now under our spiritual authority.
By not respecting us, you are committing blasphemy. And blasphemy is a crime that we punish severely.
Because you think that you can administer justice here. I am the daughter of Bladnid, and you are...
Siora, let's not get into another battle and make new enemies. Let's go find this stone.
That is an excellent idea. Then you will see that we are telling the truth.
Akurat w tę ich prawdę kompletnie nie wierzę. Znajdź kamień z wyrytymi napisami, z napisami Far, Faristel. Zobaczmy, gdzie to w ogóle jest. Hmm. Czy ja czegoś... Ja widzę, widzę, widzę. Dobra, i tutaj mamy jakiś obóz. Obóz Fal Ristel. Dobra, będziemy mogli się do niego przenieść. Pójdzie wtedy troszkę szybciej. A przy okazji zabierzemy sobie łup. Tunika tropiciela? Nie, za to podziękujemy. Obóz Fal Ristel, proszę bardzo. No i jesteśmy. Teraz powinniśmy tutaj to miejsce w jakiś sposób zbadać.
No, są tutaj różne takie posągi. Nie wiem, czy to przypadkiem też nie bandyci. Zaraz się przekonamy. No, dokładnie. Dobra. Powinniśmy sobie z nimi poradzić szybko. Nawet widzę bardzo szybko. Pojedyncze ciosy wystarczają na pokonanie tych wrogów. No, postać jest, jest już naprawdę dopieszczona. Ajajajajajajajaj, co ja zbieram za śmieci. Kapelusz bandyty sobie od razu przetworzę. Mam nadzieję, że więcej śmietników, śmieci nie pozbierałem. Zaraz sobie zbadamy to miejsce. Złote monety to bierzemy jak najbardziej. Buty żołnierza już niekoniecznie. I jeszcze tutaj mamy złote monety. Dobra, sprawdźmy to.
Here's the stone we were looking for. It is destroyed. We can no longer decipher the symbols. Strange, isn't it?
This stone was damaged on purpose. We will never know the precise terms of the agreement.
There may be a way. Promises in stone are a very ancient tradition. Those who want to make these agreements must turn to a keeper of promises, an artisan who makes the stone speak. There are but a few. We did not have one in our village before Karadeg's arrival. He must be the one who engraved this stone.
I thought you could not write.
The Donegada have a secret writing that the keepers of promises always learn. Those who want to seal a promise tell them to write, and they take care of it.
No okej. Musimy porozmawiać z Karadegiem. Kurczę, te nazwy tutaj naprawdę można sobie język, język połamać. Już patrzymy, gdzie my musimy się przenieść z powrotem w zasadzie do, do wioski, czyli obóz Verdais. To nas interesuje. A gdzie był nasz obóz? Hmm, gdzie był nasz obóz, z którego my się możemy przenieść? Dobra, tam gdzie to ognisko chyba. Tak, dokładnie. No i przenosimy się podróż, to samo, wioska. Jesteśmy. Teraz trzeba tylko się udać do tego, który wyrył napis. Powiernik obietnic, tak tutaj się on nazywa. Jest jego chata.
Strange. It looks like no one's there, but the door's left open.
No, zaczyna być coraz bardziej tajemniczo. Przeszukaj warsztat powiernika obietnic. Misjonarze coś kombinowali bez dwóch zdań.
Hmm, pełno tutaj rzeczy mamy do przeszukania. Zaczynajmy.
Empty.
Tutaj pusto.
Everything is broken and turned upside down.
Hmm. No ciekawe.
Empty.
Misjonarze tutaj nieźle coś nachachmęcili.
Sculpted engraved stone. What happened here?
It seems like there was a fight. Everything is scattered around.
This workshop was devastated on purpose.
The owner must have left in a hurry, taking a few things and destroying the rest.
Unless someone else did this. We must find Karadeg.
Do you know where he might be?
This engraved stone bears the mark of Baraeg Nodas, Duncas's clan. Do you remember him? Karadeg originally belonged to this clan. He may have returned.
Let's go to Vigigador and we'll find out.
Wigigido. Jesus Christ. Wigigido. Dobra, udajemy się tam. Popodróżujemy sobie trochę, no ale chcemy pomóc Siorze. Chcemy, żeby pochowała matkę tak jak należy. Tutaj będziemy mieli symbol podróży. Tak tylko patrzę, czy to na pewno gdzieś tutaj. Tak. Tutaj mamy też podróż. Kurczę. Najbliżej mamy obóz. Najbliżej mamy ten tutaj obóz Wigigdo. <laughs> Jemu też się to ciężko chyba wymawia. Co oni za nazwy powymyślali? Dobra, podejdziemy sobie do kamienia podróży. Mamy wioskę. Chyba nawet lepiej nas przeniosło niż myślałem. Gdzie jest ta właściwa chata? Tutaj. Z tubylcami mamy przyjazne stosunki, także spokojnie się tu możemy poruszać. Oni wszyscy powinni teraz z nami współpracować. Tutaj chyba jest Dunkas.
What brings you here, Onau Manawi?
Dobra, jedziemy z powiernikiem obietnic.
We're looking for Karadeg, the Keeper of Promises.
Did he come back to your village?
He did come, and then he left. We could not take him back.
No matko święta. Wygnanie jego?
Did you exile him? Why?
He is the one who left. He disagreed with our stance on the Renaigse. He thought that we should be fighting them, throwing them back to the sea. This is why he joined the Gaiusrad. And I did not want him to return if it meant that he would bring his hatred with him.
Pewnie słusznie, dokąd się udał?
Do you know where he might have gone?
He feared someone or something, and he wanted to hide. He must have left for the woods south of here. He knows the area well. Is there anything else?
To wszystko, Dunkasie, co chcieliśmy wiedzieć.
I must leave. Goodbye, Dunkas.
Kwa awalum seg.
Kwa alam lam sej. No i dobra. Powiedział Dunkas, co wiedział. No, musimy się udać do jakiegoś lasu. Aha, mamy tutaj to miejsce. Czy po wyjściu z wioski musimy się udać w prawo. Tutaj mamy miejscowego kupca. Dobra, miejscowy kupiec nas nie interesuje. Za to jak najbardziej interesuje nas powiernik tajemnic. No i mam nadzieję, że go w miarę sprawnie odnajdziemy. Czy tędy powinniśmy iść? Jak najbardziej. Dobra, tutaj mamy ścieżkę. Schodzimy sobie w dół. Pobiegamy trochę, jak zwykle. Wedrat, czerwony las. I co teraz? Jeszcze nie tutaj. Coś tutaj za to leży w liściach. Hubiak pospolity. Fajnie. <laughs> Przyda się, przyda się do robienia smarowideł. Może nawet takie jedno smarowidło. Nie, jeszcze widzę, że nie potrzeba. Zbierzemy sobie to. Tam jest wejście takie do góry. Chyba tam musimy się udać. Tutaj tak nie mamy żadnego przejścia. Możemy sobie popatrzeć z góry na widoczek. Dobrze, idziemy, ruszamy tędy. Hop, wspinaczka, szybki bieg.
Is Karadeg. He's over there.
Dobra, ona już go widzi, a ja, a ja już też. Rzeczywiście siedzi sobie tutaj, jak pustelnik. Przepytaj Karadega powiernika obietnic. No, porozmawiamy sobie z nim.
Siora, Bertir Tumad Donegad. What are you doing with these strangers?
These strangers are my friends, Karadeg. You can speak in front of them without fear.
What do you want?
No, zapytajmy go o rolę jako powiernika obietnic.
Tell me about your role as Keeper of Promises. What does it consist of?
Most words must be free and able to fly like birdsong. But some words must survive those who utter them. So they call on the keepers of promises. Those who want to become one must win the trust of the Donegada and prove their wisdom. Then they teach us the words of stone.
And when someone wants to seal a promise, we offer them those words.
So you're a kind of cleric. Hmm. Thank you, Karadec.
Do you want to know anything else?
No na pewno. Zapytajmy go o kamień paktu z Theleme.
We would like to ask you about a stone you supposedly engraved.
It is the stone of the Renaigse, isn't it? I should never have accepted to seal such a promise. I did not like them, but I could not refuse to fulfill my duty. Not when Bladnid was demanding it. And now that she is no longer with us, these Monosinaiga are chasing me.
It is because you are the last person to know what was engraved on it. The stone has been destroyed.
I kept the piece of tree bark in which I prepared the glyphs. All the details are there.
With this tree bark, we could verify what my mother promised. Can you give it to us?
No, Doneigad. I do not mean to disrespect you, but I will not. The Renaigse only bring us trouble, and you come with them. They will disappoint you just like they disappointed your mother. I do not want to deal with them ever again. They threaten my life, and because of them, I am forced to hide here.
O Holender. Hm. Przydałby się kapelusz z intuicją. No zawsze takie rozmowy to go nie zakładam. No ale kto by wiedział. Dobra, no co możemy zrobić? Hm. Zagroź, że wyjawisz kapłanom jego kryjówkę?
In that case, maybe we should tell the priests about your hideout. How about that?
Why would you do that? They would kill me.
I cannot believe you would say that.
This man's hatred of the settlers has made him blind, that he'd rather let his village fall into their hands than help us. He leaves me no choice.
Here, take this damned bark and leave me alone. Leave!
What do these glyphs say?
That we will assist the priests in their war against the lions, and they must help us in return. There is nothing about the spirits of the people of the village or renouncing our traditions. I knew they were lying. Let's show this to Iselda.
Dobra, wracamy bezpośrednio do wioski. Takie opcje powinny być częściej.
Może niepotrzebnie go nastraszyłem, no szkoda, że nie miałem tej intuicji. Była jeszcze opcja nie nalegaj, no ale obawiałem się tego, że zadanie może zos- nie zostać wykonane. No trudno. Straciliśmy punkt reputacji z tubylcami i Siorą, ale mimo wszystko tubylcy i tak jest przyjaźni. Tutaj strażnicy Dinara mamy podejrzliwie, a Siora serdecznie. Myślę, że po zaliczeniu tej misji będzie już przyjaźnie. Chyba się nie ma czego obawiać. O wiele więcej punktów wpada, gdy zaliczamy misję dla któregoś z kompanów. Dobra, Eseld to jej siostra. Pokażmy to jej.
Siora, Asir, always with your new friends. Bertir to Madiseld, I'm happy to see you. What do you want?
No wiadomo, co chcemy. Umowa z misjonarzami.
Azeld, about this pact your mother supposedly made with the priests.
Yes. Did you find anything new?
Opowiedz o zniszczonym kamieniu, wyjaw kłamstwa misjonarzy. Zacznijmy od, od zniszczonego kamienia.
We went to Fal Ristel to see the stone.
Were you able to read it, Siora? No, because it was destroyed by someone. I am certain that the priests did it to protect their lies. You're probably right, but for as long as we cannot prove it.
We retrieved the piece of tree bark that Karadeg used as a model.
Siora, what's written on it? Mother promised to help them against the lions, and they promised to help us in return. There's nothing mentioned about them settling here, and even less about them being entitled to the spirits of the people of our village. So they lied. They mocked us and insulted the memory of our mother. I think it's high time they left. Don't you agree? I think so too. Come on, let's go. You lied to us. You took us for gullible children. Leave this village at once. You will never be welcome here again.
But if you want our help with the Alliance, your people must convert to the light.
Charyzma. No tutaj całe szczęście <laughs> mamy wszystko, co trzeba.
By lying, you have insulted the memory of the Queen. The entire village will be happy to make you pay for your affront if they hear about it. You do well to leave before having to face their wrath.
We are not here to shed blood.
Very well, we're leaving. But we will not forget your role in this matter, Your Excellency.
Theleme reputacja minus jeden, tubylcy reputacja plus jeden.
I did not think they would leave of their own accord. Thank you, Onol Manawi. Thanks to you, we managed to chase away these liars. And we will be able to perform our rituals and give our mother back to the earth. Yes.
Thank you. Our village is in your debt. Siora, I will need you for the ritual. Will you help me? Of course, Asir.
Proszę, Siora, reputacja plus trzy, obietnice wyryte w kamieniu. Zadanie mamy zaliczone.
Karans, do you need something?
Zapytaj, czemu była tak pewna, że misjonarze kłamią.
How did you know that those missionaries were lying? After all, given the situation, your mother could have wanted to form an alliance.
I knew my mother well. We were close. She would never have renounced her beliefs to forge an alliance.
Powiedz jej, że to wydaje się logiczne z punktu widzenia ich kultury. Powiedz jej, że czasami istnieje wyższa konieczność. Powiedz jej, że mogła to zrobić, by chronić swoje córki. Hmm. Wybierzemy tę opcję, że to wydaje się logiczne z punktu widzenia ich kultury.
I think I understand. Your island, your culture, and your faith are so closely tied that you cannot renounce one without renouncing the others.
Exactly. The earth talks to us because we believe in it, in its spirits. Without these beliefs, we would be but empty shells. Our mother would never have wanted that for us. I am happy to see that you understand us so well. Anything else?
No proszę, Siora, reputacja plus dwa, już mamy przyjaźnie. Zapytaj, czemu ona i jej siostra tak bardzo się różnią. Kontynuujemy.
Why are you and your sister so different?
If you're talking about physical differences, they're linked to the fact that Eseld is not on Almanawi. When we were little, we were perfectly identical. But our tempers were always different.
E, powiedz jej, że cieszysz się, że jest łagodniejsza od siostry. Zapytaj ją, jakim była dzieckiem. Może wybierzmy to u góry.
I have no trouble believing it, and I'm glad that out of the two sisters, it's the gentler one who is by my side now.
Gentler? Really? The lion soldier on the battlefield would not have agreed.
O cholera.
Anything else?
Tu chyba coś nie poszło do końca dobrze. <laughs> Spytajmy o jej ojca, może powie coś więcej.
I've never heard you talk about your father. Who was he?
He was the Doneigad of our clan. He died many cycles ago, but this memory is still painful. So we usually avoid the subject.
What happened to him?
He was killed as he tried to escape the lions who wanted to capture him. My mother never really recovered from it. This is one of the reasons why she decided to go to war. Anything else?
Chyba wszystko na razie.
I must leave you. See you later.
Jestem ciekaw, czy ona nam zasygnalizuje kolejne zadanie. Spróbujmy jeszcze raz rozmowy z nią.
Karantz, do you need something?
Musimy poczekać na informację, że Siora będzie chciała z nami porozmawiać i wtedy, i wtedy sobie zrobimy dla niej ostatnie już zadanie. Teraz chciałem sobie zobaczyć mapkę. Ok, tutaj mamy podróż. Wybierzemy się do, do New Serene i tam będziemy sobie robić zadanie główne. Dobra, ale myślę, że to sobie zostawimy na kolejny odcinek. A w tym to wszystko. Trzymajcie się. Cześć!